Firma Pol-Agra specjalizuje się w sprzedaży maszyn rolniczych, jak również sadowniczych i komunalnych. Z racji tego, że nasza firma znajduje się w Płońsku, jest to centralne położenie województwa mazowieckiego. Staramy się bardziej koncentrować na maszynach rolniczych, ale również posiadamy w swojej ofercie maszyny komunalne, jak również sadownicze, służące do uprawy warzyw, jak również w sadach, szklarniach i tym podobne. W dniu dzisiejszym najczęściej ludzie pytają o przednie tuzy do ciągników sadowniczych, jak również o maszyny, które posiadamy, czyli ciągniki. Jako że jesteśmy producentem przednich układów podnoszenia narzędzi, jesteśmy bardzo konkurencyjną firmą, jeśli chodzi o ceny. Maszyny przez nas wykonywane są bardzo solidne, odbiorców mamy w całej Polsce, jak również wysyłamy te maszyny na zachód. Maszyny mogą być wyposażone w dodatkowe wyjścia hydrauliczne, jak również wałki odbioru mocy znanych producentów takich jak Sauter czy Zuidberg. Dziś na targach T S W pokazujemy trzy modele ciągników. Dwie z serii Boomer, są to nowości koncernu New Holland, jak również ciągnik sadowniczy serii T cztery sześćdziesiąt pięć V. Jest to najwęższy model ciągnika T cztery. Jeśli chodzi o ciągniki Boomer, nowość New Hollanda wypuszczona w tym sezonie na rynek, charakteryzują się tym, że posiadają dwie skrzynie biegów, hydrostatyczną i mechaniczną. Udostępnione są w czterech wersjach mocy od dwudziestu pięciu do pięćdziesięciu koni mechanicznych. Seria Boomer dwadzieścia pięć wyposażona jest w przekładnię hydrostatyczną, polegającą na jeździe przód-tył na zasadzie wciśnięcia pedału do przodu bądź do tyłu. Cała filozofia polega tylko na tym, także bardzo prosta, bardzo proste i trwałe rozwiązanie techniczne. Z zastosowaniem trzech wałków odbioru mocy, również z dostępnością kosiarek międzyosiowych. Zastosowanie takich maszyn mamy w pracach komunalnych, pracach ogrodniczych, na przykład szklarnie, jak również i sadownicy też e, interesują się tymi maszynami. Jak najbardziej polecam te maszyny do upraw sadowniczych ze względu na zwrotność tych maszyn, e, jak również na niską cenę w porównaniu do konkurencyjnych maszyn. E, polecam ze względu na dostępność szerokiej gamy ogumienia, przede wszystkim do trawy, do upraw rolniczych, jak również do upraw międzyosiowej. Dodatkowo jesteśmy w stanie zaaplikować do tych maszyn kabiny z klimatyzacją bądź bez, ładowacze czołowe, różnego rodzaju rozdrabniacze. Jest to maszyna bardzo zwrotna, W ciągnikach serii Boomer możemy zainstalować również przednie podnośniki tuz, które mogą służyć do prac komunalnych związanych z odśnieżaniem, zamiataniem placy, jak również stosowane mogą być, tak jak mamy to dzisiaj pokazane na naszym stoisku, do podnośników do skrzyń paletowych używanych w sadownictwie. Przed nami tuz do ciągnika Kubota siedemdziesiąt czterdzieści Narrow z wałkiem odbioru mocy, w tym przypadku jest to bodajże Sauter. Dwa wyjścia hydrauliki zewnętrznej, siłowniki dwustronnego działania, udźwig takiej maszyny półtorej tony. Jak widzimy, maszyna bardzo solidna, pięknie dopracowana, w kolorze szarym pod kolor marki Kubota. Przedni tuz produkujemy do różnej kategorii ciągników, w tym przypadku do Boomera dwadzieścia pięć z kategorią pierwszą podnośnika na małych otworach, mogą być na szybkosprzęgach, jest to kategoria pierwsza. W tym przypadku nie mamy dodatkowego wyjścia hydrauliki zewnętrznej, jest to za dodatkową opłatą dostępna opcja. Podnośnik paletowy montowany na przedni tuz, służący do przetransportowania skrzyń sadowniczych. Bardzo niewielki koszt w porównaniu. Jest to maszyna wykonana z ramki od ładowacza czołowego z widłami do palet. Bardzo proste urządzenie na układ trójpunktowy.